Czekaj. Siema, w dzisiejszym odcinku mój kolega przejdzie Tower of Hella za minutę. Będziecie musieli patrzeć na osoby. Uuu, ale ktoś już jest wysoko.
Jakby co mnie słychać.
Słychać cię, wiesz. No, musiałem przy, przybliżyć telefon do... No dobra, ma, mamy pięćdziesiąt pięć sekund, albo nawet szybciej. Co to, czemu mu się łeb pali? Nie wiem, ja w Tower of Hella ogólnie jestem słaby, bo ja nie... Ja jestem słaby w obby, ja nawet, ja nawet ostatnio w dziesięć minut Tower of Hella przeszłem. Ale nie takiego, takiego z adminem i tymi.
Ja to widziałem, powiem ci.
Na pewno napisałeś komentarz taki mądrala. Dobra, no, masz sekundę, przechodź sobie. Ja, ja ogólnie też sobie patrzcie na licznik osób, widzowie. Nie obchodźcie mnie ty, się tym, jak ja gram, bo ja jestem nubem.
Nie. Dobra, patrz.
Dobra, nie.
Patrz i się ucz. Patrz i się, i się ucz.
Nie chce mi się patrzeć. Czemu ktoś ma tutaj włosy dziewczyny? Ej, jak ty jesteś wysoko już. Wiesz co? Jednak przychodzę. Na mojej najlepszej kamerce. Tu, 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 tu. Nie.
Powiedz dla widzów, żeby patrzyli na tego.
Patrzcie na licznik, nie na to, jak gram.
Tak napisał Mirka. Nie. Bartek napisał Mirka.
Mhm. No to dawaj sobie tam przechodź, ja robię cokolwiek już. Ja nawet nie wiem, co ja robię. Masz na to siedem minut.
siedem minut to mało.
Ja tego w życiu nie wejdę. No i czemu ona się tak śmieje? Jezus Maria.
Robię to.
Ja na mojej the best kamerka ever robię. Ja tego w życiu nie przejdę, zakiny. De, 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 de.
Ktoś mnie zabił.
O, przeszłem!
Co przeszłeś?
No te kostki Rubika i gdzie trzeba teraz?
No fajnie.
Ja tu nic nie widzę. Nienawidzę tej gry. I dlatego nie jest, nie lubię obby.
Ja gram sobie jak normalny człowiek, tylko się nie denerwuj, Kuba, bo się zabijesz.
Moja mama.
Niech ja się nie denerwuję, bo nie gwarantuję na moich filmach zakładać słuchawek nigdy. Gwarantuję nie, nie oglądać moich filmów w słuchawkach, bo wam uszy wybuchną na przykład tak.
Ej, dobra, chodź, Mirka, rób film. Rozłącz film.
Nie.
No bo Bartek chce. Bartek chce.
Robisz. Robisz Tower of Hella. Robisz to robisz.
Jak, zro... Jak zrobię Tower of Hella, to wejdziemy na Mirkal.
Tak.
Ja jestem tutaj, <laughs> gdzie zawsze spadam w tym momencie. I się zabijam, no.
Up, up, up.
Co ja też sobie nagrywam film, nie?
Ty, ty też nagrywasz?
No.
No to, no to, to najpierw załóż...
<laughs>
No właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyś najpierw kanał założył. I ogólnie możecie też zasubskrybować Kubę, jak tam będzie miał, miał, miał kanałek.
Ale ja mam... Jak się dowiesz, jaki mam kanał, to dasz link.
Ten...
Jak się dowiesz, jaki mam kanał, to dasz link e, w opisie, nie?
A jak się daje linki?
No, małpa i coś tam.
Małpa. Ty sam jesteś małpa.
Jakaś małpa C. Coś tu pisze na czacie ten Bartek.
<laughs> Ty sam jesteś małpa.
No. Chyba musimy zaraz.
Nie, nie.
Dobra, jeszcze, dobra, dwie minuty to przejdę.
Nie dam rady. Nie przejdziesz całego towera. Co, nie ma takich szans, że przejdziesz całego towera. Tak w sumie on nie.
A jest szansa, bo...
Tak, tak w sumie on nie jest aż taki duży. Jak tak się patrzy, to...
Nie, no jest.
Jak tak się patrzy, to w sumie on jest mały. A jak się... A jak się na... A jak się już jest na górze, to się wydaje bardzo duży. Bo patrz jaki tu jest, a jaki tu. Ja nie wytrzymię, ja normalnie nie. Siema, jestem Simon i dzisiaj wam pokażę, jak przechodzi się jak noob tego Tower of Hella.
Ej, patrz, ile osób jest na serwerze. Dziewięć.
Tak się przechodzi Tower of Hella jak noob. Totalny noob. Totalny noob. Jak on chce zmądrzeć, jak se położył książkę na głowie, bo to totalny noob. Bo położył specjalnie książkę na głowę, żeby się... Żeby...
Dobra, nie. To gówno. Musimy grać w co innego.
Dobra, to kończymy ten odcinek. Nie, to niemożliwe. Ty, ty, ta, te, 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 ta, ta mapa jest niemożliwa. Nie, kończymy to.
No co Bartek nie usunął ze znajomych?
A mnie nie usunął. Ale nie, nie, kończymy ten odcinek. Elo.